Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way.
Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Tak jak obiecywałem, materiał na temat dystrybucji prawdziwej, myślę dystrybucji przeznaczonej dla graczy, dla graczy wszelkiego rodzaju, tak? Po pierwsze, nazywa się to U A Linux. Popatrzcie się, jest to oparte na Ubuntu osiemnaście zero cztery kropka cztery L T S, C O M trzy dwadzieścia osiem, trochę przypomina, myślę, Unity, ale to już można pominąć. Oczywiście prawdziwy, żywy sprzęt. Zdecydowanie nie jest to maszynka wirtualna. W porównaniu do poprzedniego filmu, tak, który tam był poprzednio, no to, to, to jest naprawdę zupełnie inna bajka. Po pierwsze, chodzi to bez problemu, uruchamia się szybko. Instalator również jest bezproblemowy, bo to jest zwykły instalator Ubuntu, tak. Teraz, żeby nie przynudzać, co to w ogóle jest? U A Linux, a dokładnie ta dystrybucja nazywa się ualinux Games Pack. Tutaj możecie sobie ich stronkę przeczytać, kompanii U A Linux, to jest ukraiński Linux, można powiedzieć ukraińska firma, która się tym specjalizuje. Oni mają nie tylko, że tak powiem, dystrybucję dla gie-, do gier. To jest cały tutaj zestawik, można sobie również zakupić. Możecie sobie zobaczyć, są wersje serwerowe i tak dalej. Jest tego naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć wersji. Pięć albo sześć wersji można sobie tutaj dorwać. Jeżeli chodzi o to, o Games Pack, tak, bo to nas interesuje dzisiaj, to proszę bardzo, co tutaj w ogóle jest? Full. <laughs> Po pierwsze, jest Winnie. Jest tutaj Winnie zainstalowany, po update'cie jest to wersja pięć zero jeden. Jest również dużo, dużo, dużo fajnych rzeczy. Jest Lutris standardowo zain-, zainstalowany, już wam tutaj pokażę. Jest również itch. To jest bardzo ciekawy program. Itch to jest ogólnie platforma.
Itch to jest platforma, która zrzesza, można powiedzieć, gry programistów i tak dalej, gier niezależnych, czyli indie. Tu jest na Windowsa, na, na Linuxa, na macOSa. Na Linuxa tego jest chyba kilka tysięcy. To nie tylko darmowe gry, bo tego jest full, ale są również gry płatne, więc jeżeli chcecie za coś sobie, załóżmy, zapłacić komuś, bo, bo gry są naprawdę fajne, to bez najmniejszego problemu można sobie tutaj zobaczyć taki, powiedzmy, Steam, że z nie, a tylko z normalnymi grami, tak? Bo tu nie chodzi o to, że te gry są stare i mają lipną grafikę, to nie są najnowsze, zgadza się, ale przecież gra to nie polega na tym, żeby ciupać super realistyczną grafikę tylko dla grafiki, tylko dla zabawy. Teraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Sprawdźcie sobie tego itcha, itch kropka i o. Można sobie to ściągnąć na dowolną dystrybucję, a tutaj jest standardowo. Tego jest full, naprawdę to jest tyle gier, możecie sobie poszukać, jak chcecie, bardzo, bardzo różny sposób. Na przykład weźmy sobie dla Linuxa, <clears throat> weźmy sobie bezpłatne tutaj na przykład, albo wszystkie. Popatrzcie, ile tego jest. Tego jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo gier. Tak jak na Steamie możecie sobie tutaj posegregować. Naprawdę niektóre są takie fajne, po prostu się fajnie w to gra. Można sobie to albo tak jak widać tutaj, na przykład za dwadzieścia dolców jakaś gierka jest tego rodzaju. Poczytać, co to jest, sprawdzić. Są czasami polskie wersje, ale tak jak mówię, to są gry indie, tak? Zdecydowanie. Ja wam tutaj pokażę, bo ściągnąłem sobie parę rzeczy. Naprawdę jest ok. Na przykład, pamięta ktoś starego, dobrego Motorracera dziewięćdziesiątego chyba siódmego albo ósmego roku? Ja już sobie to muszę ściszyć, bo tutaj jest głośno. Popatrzcie sobie na to. Kurde, i na co tu narzekać, tak szczerze mówiąc? Gra za free! Kurde, i czy naprawdę musi być, nie wiem, jaka masakrystyczna, kurde, grafika zajebista, żeby się po prostu dobrze bawić, tak? Bo, bo człowiek się po prostu zaczyna tutaj, kurde, dobrze bawić, tak? Fajnie by było, jakby to wyglądało jak film, ale naprawdę nie musi. Chodzi naprawdę bardzo dobrze, jak widać. No, z graczem nie jestem, co chyba też widać. Grafika jest naprawdę fajna. Gra się przyjemnie.
I autentycznie stary, dobry Motoracer się przypomina, dla tych, co wiedzą. Dobra, to idziemy dalej, tak? No bo to e, jedną gierkę odpalił, co to jest? Bez sensu w ogóle, to jest całkowicie bez sensu przecież. Na tym nie da się grać. Pewnie, że nie. Odpalmy sobie coś takiego. To jest... Aktualizacja pójdzie. To niedobrze. Mam nadzieję, że będzie szybko ta aktualizacja sobie szła. Po prostu uruchom. To jest gra z grafiką, można powiedzieć, która jest taka robiona na gry z lat dziewięćdziesiątych, tak? Alone in the Dark, jedynkę, jeżeli ktoś pamięta na przykład. Estatikę, Little Big Adventure. Pamiętacie coś takiego? Na którzy na... O Jezu, jak głośno. Niektórzy myślę, że, że pamiętają. I kurde, to jest właśnie tego typu klimat. A zobaczycie, bo normalnie bomba. A mnie jest po prostu bomba. Wczoraj sobie grałem w to chwilę. Grałem sobie w to chwilę i po prostu kurde, no, no stare, fajne czasy. I naprawdę nie wiadomo, jakiego kompa nie trzeba mieć, żeby to uruchomić, tak? Zaraz sobie zobaczycie. Pamiętacie Alone in the Dark, jak dobrze pamiętam się to nazywało, pierwszą część Posiadłości, albo właśnie typową estetikę.
Where am I?
A niektórzy powiedzą, o Jezu, jaka chujowa grafika, co to w ogóle jest za syf?
What is this? I don't even know I. I need to get out of here.
Kurde, ale tu się fajnie gra. To jest klimat, kochani, klimat. Gramy dla klimatu. Jak się opamiętamy, połapiemy takt. Może klucz trzeba znaleźć. Jest szuflada, ok. O, rewolwer i klucz. To bierzemy. Bierzemy, jasne, że tak. Okej. Cokolwiek robi, czyli próbujemy sobie to otworzyć. No nie, tu jest to, jest. Dobra, enter, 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 enter. Otwarte. Steruję się klawiszami, znaczy kursorami. No to użyj. End user. O, załapało. Naprawdę grafika musi być mega wypas, nie wiadomo jaka.
Oh, um, me?
Jeszcze pomieszanie z Resident Evil.
I.
Ojoj. O.
Strzela się tutaj podobno do czegoś. No widzicie. Kurde, i normalnie fajne. Mi się to kurde spodobało, ja sobie będę to ciupał jak nic. Zainstalować. Ale przejdźmy do rzeczy innych, tak? Normalniejszych. No bo co jakieś starocie indie gość odpala? Co to w ogóle jest za syf? Kochani, no to proszę bardzo. Tutaj jest Steam. Zainstalowany standardowo, bez problemu się ładuje. Eee, tutaj nie ma, bo to jest, tak jak mówiłem, drugi dysk, znaczy nie mówiłem, to jest na drugim dysku postawione, tak? Na żywym sprzęcie, ale mogę wam odpalić na przykład Counter Strike'a, bez najmniejszego problemu. To samo, jeżeli chodzi o jakieś inne emulatory, czy Amigi, czy coś, można sobie to wszystko fajnie pościągać. Tu jest standardowo Lutris najnowszy zainstalowany, po aktualizacji się robi pięć cztery bodajże. Po prostu to chodzi, to po prostu działa i normalnie jest, ej. Ja wam to przyspieszę, dlatego że to jest zwykły dysk H D D, to po prostu będzie chyba się z pół godziny ładować, więc okej, mamy, mamy, mamy. Tylko tu może być głośna muzyka, przepraszam. Sobie ściszyć. Strasznie mi to wali po uszach. Muzyczkę ściszyć, zdecydowanie tak. Jedziemy. No, no oficjalnie nie będę wchodził, bo to nie ma sensu najmniejszego. Dajmy sobie bota. Nie wiem, nie będą kanały na przykład, tak? Jedziemy. To jest wersja normalna, że tak powiem, oryginalna Linuxowa. To nie jest przez Protona, tylko to jest wersja natywna. Bo są takie przecież na Linuxa jak najbardziej. Możecie sobie dziubać, nie ma najmniejszego problemu. A distro jest bardzo fajne, myślę, że będzie stabilne, no bo to jest osiemnaście zero cztery Ubuntu. Jest troszeczkę zmodyfikowane, że tak powiem, pod, pod gry. Jest sporo rzeczy poobcinanych. No gier ogólnie tutaj jest chyba kilkadziesiąt tysięcy z tego, co autorzy piszą. No bo można sobie nagra-, nagrać, znaczy grać i z Winnie, Play on Linux, i z Litrus, Litru, Lutrisa, przepraszam, tak? Więc po prostu, no naprawdę jest, jest, jest sporo możliwości. Ja z tego distro korzystam już dwa dni chyba, bo tyle mniej więcej ten materiał powstaje, że tak powiem, cało, cały. Trochę to się ten i żadnych problemów tutaj nie ma, że tak powiem. To po prostu działa. Po prostu bierze i zaraz sobie sami zobaczycie, że działa. Nowe gierki czy stare gierki. I to się nazywa distro, bym powiedział, dla graczy, tak? A nie to, co testowałem, że tak powiem, ostatnio. Nie będę tutaj nazwy wymieniał, ale, ale poprzedni film, tak? To popatrzcie się z tym, po prostu uruchamiam. Nawet nie musiałem instalować, że tak jak mówię, Lutris jest bez problemu. Kupę rzeczy tu jest dos... Oj, te... Ojej, oj.
Headshot. Thank you. I po prostu to działa. Na Linuxie się nie da grać. Da się. Trochę może trzeba poświęcić czasu na poczytanie, albo odpalić takie distro jak, distro jak to. Wziąć swoje gierki, czy ze Steama, czy z czegokolwiek innego. Po prostu sobie uruchomić i grać. Prosty temat, kurde. To... Nie wiem, ile to jest F P S-ów, szczerze mówiąc, zupełnie mnie to nie interesuje. Gierka chodzi płynnie. Wiadomo, że nie będzie idealnie, tak? Bo, bo Linux typowo nie jest przeznaczony do grania, tak? Szczególnie jeżeli odpalasz gry z Windowsa, czyli z zupełnie innego systemu, weźcie to pod uwagę na przykład, tak? Ale to po prostu działa. Zrób to w odwrotną stronę na przykład, tak? Dziękuję. Wszyscy. No. Haha. Counter-terrorist win! Tak to po prostu wygląda, moi kochani. Bardzo fajne distro, tak jak mówię. Możecie sobie bez problemu sprawdzić, zobaczyć, jak to działa. Na maszynie wirtualnej też to można odpalić, tylko wtedy wiadomo, że będziecie troszeczkę do tyłu, jeżeli chodzi o grę OpenGL-a i tak dalej, i tak dalej. Tak. Bo tutaj się ten problem, tego rodzaju problem może pojawić. No Steam, Steam jest wszędzie. No dobrze, to proszę bardzo. Co to nam się pojawia? Epic Games Store. Proszę. Uruchomiony jest. Mam tu parę gierek. Pokażę wam na przykład tego Darksidersa, bardzo fajny. To wszystko działa. Po prostu instalujesz, znaczy uruchamiasz Lutrisa, dodajesz sobie Epic Games Store i uruchamiasz z tego gry pod windę. Co za problem? Żaden problem. Trzeba chcieć. Trzeba chcieć, czasami sobie coś tam poczytać i to jest naprawdę wszystko. Chciałem wam to po prostu pokazać, że, że to ma ręce i nogi. Naprawdę to ma ręce po prostu i nogi. I to się nazywa prawdziwe distro, distro dla graczy, a nie, że ja muszę ściąć, bo to jest Arch Linux, ja muszę ściągnąć aktualizację, szukać poprawek, pieprzyć się z tym, bo to nie chodzi, tamto nie chodzi, to przycina, tego brakuje. No żeż mordę, naprawdę, no, no, o kurde, siadam i gram, po prostu. Odpalam sobie gierkę, przecież to jest starsza, no starsza gierka może, tak, pod windę, ale pod windę i chodzi. Muszę się tu kapnąć, jak tu się gra. Chodzi. Tędy. E, nie tędy. Akurat dawno nie grałem. Trochę tam grałem, ale malutko, szczerze mówiąc.
Muszę się połapać, o co tu chodzi. Tu jakoś chodzi. O, tak. A, tak się wchodzi. Dobra. Hurra! Łożesz, ku... Dobra, to jeszcze raz. Chodzimy na górę. I to się nazywa distro dla graczy, tak? No co za kurczę problem. Znowu zrobiłem to samo. Ja tam po prostu wejdę dzisiaj. W każdym razie miałem tam kilka komentarzy takich nie za bardzo, że, że, że no jak ja śmiem distro, distro tego wielkiego człowieka tak jechać po nim. No kurde, ja po prostu tutaj to uruchamiam i działa. Tam tak nie ma. Dostęp jest olbrzymi tutaj do gierek wszelkiego rodzaju, naprawdę. Nie ma olbrzymich wymagań, nie wymaga nie wiadomo jakichś... Dobra, podarujemy sobie to, tak? W każdym razie nie wiadomo jakich tam wymagań od użytkownika, tak? Żeby wiedzieć, czym jest Arch Linux, jak się robi, nie wiem, kurde, aktualizację, że trzeba iść na stronę Archa i tak dalej, się z tym wszystkim za przeproszeniem pieprzyć. Tu czegoś takiego nie ma, po prostu bierzesz, odpalasz, jest. Jeszcze wam pokażę, jak chodzi Lutris, bo niektórzy nie ten kojarzą w ogóle, czym jest Lutris. To jest graficzna nakładka na Winnie, na nasze kochane Winnie. I odpalmy sobie, niech będzie tego Desarge'a naszego pięknego. Jak zrobić, jak dodać do gry, był ten film, w zeszłym roku robiłem, więc myślę, że, że sobie poszukacie na moim kanale albo tudzież innym, wpisując Lutris konfiguracja albo Lutris config, to wam wyskoczy, jak to należy zrobić. Ale to naprawdę wszystko robisz myszką, wszystko robisz graficznie. Da się? Da się. Trzeba chcieć. Po prostu trzeba chcieć. Naprawdę. A dajemy sobie kontynuację, niech będzie tutaj. To również jest gra z Windowsa, to nie jest gra natywna. To jest gra spod Windows, która idzie przez Lutrisa, przez y, D X V K. Y, tam jeszcze parę innych rzeczy jest włączonych. Ale gry w Lutrisie trzeba konfigurować. No to czasami trzeba, kurde, no. Chodzisz na stronkę, czytasz i masz. Nie jest naprawdę nic nie wiadomo jak trudnego, no popatrz, no działa. No po prostu działa. Bardzo fajna gierka, polecam przy okazji. Trochę ciężka, ale jest okej. To działa naprawdę przyzwoicie.
I to się nazywa distro dla graczy, tak? Po prostu uruchamiasz i grasz. A nie tak jak mówię, że, że musisz kombinować, tu szukać, tamtego szukać i w ogóle. To jest chyba różnica w tym, widzicie, co robiłem tutaj, znaczy co robiłem w tamtym, na tamtym filmie, tak? A co robię tutaj? Ja po prostu tutaj uruchomiłem to i gram. To wszystko. Ekran, znaczy obraz może troszeczkę u was rzęzić, no bo to O B S nagrywa jeszcze w tle.
Happy to help.
Nagrywanie wszystko idzie na jednym komputerze. Ale to się po prostu normalnie gra, tak jak na windzie powiedział. Zobaczcie sobie jeszcze na ustawienia jak coś. Proszę bardzo. Wideo. Wszystko jest na max. Czyściusieńko jest na max. Grafika, proszę bardzo. Jest full screen, Full H D, sześćdziesiąt F P S-ów. Po prostu sobie, po prostu sobie gram, kurde. Wszystko. Tak jak mówiłem, podstawa jest bardzo fajna, no bo to jest Ubuntu osiemnaście zero cztery L T S, tak? Ale mi chyba dokopią zaraz. A właśnie. Tak to wygląda, moi kochani. Na Linuxie się naprawdę da grać, tylko trzeba chcieć, tak? Trzeba brać pod uwagę, że uruchamiasz grę z obcego systemu. Zupełnie. A jeżeli was, lepiej wam się gra na Windowsie, albo jesteście, nie wiem, full zaawansowanymi g-, graczami, gamerami i tak dalej, i tak dalej, to zostańcie na tym, na, na Windowsie, tak? Nie ma najmniejszego problemu przecież. Nikt nie zmusza was, do, żeby grać tylko na Linuxie. No nie. Po prostu wam pokazuję alternatywę, że jest taka możliwość. Po prostu jest taka możliwość, biorę, instaluję sobie i gram. Wszystko. Dystrybucja. Zobaczmy sobie ogólnie, co to jest za dystrybucja, tak? Co tu mam zainstalowane. Zapomniałem wspomnieć o CrossOver. To jest płatna wersja Winnie. Płatna wersja Winnie, którą można sobie wykupić. I ona działa jeszcze lepiej niż Winnie. Dodatkowo ma support. To jest tak jak mówię, to jest przez dwa tygodnie możecie testować sobie bezpłatnie. Potem przydałoby się to zakupić. Lepiej to zakupić, bo warto, po prostu warto. To jest CrossOver. Potem podobno nawet Microsoft Office chodzi w miarę znośnie. Nie wiem, nie testowałem. Co tutaj mamy? No zwykłe gierki, tak jak mówiłem, to jest ściągnięte przeze mnie. Tutaj miny były i tak dalej. Standardowo zainstalowanych tutaj gier nie ma dużo. No to widać, tak? Ale, ale to, tak jak mówię, uruchamiacie sobie, to było standardowo, to jest standardowo, Play on Linux jest standardowo, Steam jest standardowo.
Przeglądarki są, internet jak najbardziej bez problemu również chodzi. Jest w większości po polsku, ta dystrybucja jest dobrze spolszczona. Są programy, standardowo K D N Live tutaj zainstalowany, jeżeli chcecie sobie edytować film. Myślę, że system taki nawet podstawowy, można powiedzieć, tak, taki dzienny, do dziennego użytku, to to będzie naprawdę ba-, bardzo, bardzo w porządku. Patrzmy. Po prostu działa. Testy, tora, grafiki. Możecie sobie tu przejrzeć, jak wygląda ten system. pięć trzy kernel jest w tej chwili. Zaraz się prawdopodobnie pokażę nowsze. Standardowo. Tyle. Po prostu testy można sobie zrobić. Co mamy? Standardowe rzeczy do ustawiania, tak? Administracji, naprawiania i tak dalej, i tak dalej. Ustawienia, typowe gnomowe ustawienia. Fajna dystrybucja, naprawdę jest jeszcze time shift do robienia kopii zapasowych. Dużo to to nie, że szczerze. Teraz ja mam O B S-a włączonego. Przynajmniej jeden giga sobie O B S weźmie, zaraz wam pokażę. trzy dziewięć, z O B S-em z półtora, plus uruchomiony jest jeszcze Steam, uruchomiony jest druga platforma. Ja myślę, że osiemset do dziewięćset megabajtów coś takiego może bierze, może troszkę mniej, troszkę więcej. Chodzi bardzo dobrze. Tak jak widzicie, no nagrywam w tej chwili już dwadzieścia minut ponad ten materiał i wszystko chodzi. Bez problemu, nic się nie wiesza. Myślę, że nie będzie w tym filmie żadnych cięć, więc, więc zobaczycie, że tak powiem, na żywca. Ja zdecydowanie polecam, tak, bo naprawdę fajna, fajną robotę tutaj zrobili tym, tym właśnie z tą dystrybucją i warto ją sobie sprawdzić. Najlepiej na zwykłym, prawdziwym kompie. U A Linux. U A Linux, oczywiście strona, wszystko będzie w podpisie. Naprawdę popatrzcie sobie, ukraińska sprawa, jest tutaj po angielsku. Jak ktoś ma Chroma, może przetłumaczyć sobie na polski, jeżeli będzie jest. Tak powinna moim zdaniem wyglądać dystrybucja dla graczy, a nie to, co zaprezentował pan, wiadomo jakiejś dystrybucji, którą recenzowałem poprzednio, można powiedzieć, tak? Wszystko, moi kochani. Do używania, do zabawy zapraszam. Po prostu Świat Linuksa rekomenduję U A Linux. U A Linux jest prawdziwa dystrybucja dla graczy. Nawet konsoli tutaj nie użyłem, bo nie ma takiej potrzeby. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Cześć.